My to mamy farta, co?
Tatuś, bierzemy się siwo.
Zabieramy nasze łóżko.
O nie, ja się go boję.
Czyli wyskakujemy z naszej łódki.
Będziemy się zasłaniać zombiakami. Zbudujmy stilta.
To jest jakaś mała wyspa, Filip.
Lubię nawalać. Kuju, kuju. Pycha, pycha.
Trzy, dwa, jeden.
I co teraz?
I teraz mówimy cześć widzowie.
Cześć widzowie, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale Survival.
Survival, dokładnie. Zaczynamy. Ło!
Gdzie my jesteśmy?
Na jakiejś wyspie. Poczekaj, musimy się dobrze rozejrzeć. Aha, dobra. Tu jest nasza łódka.
Ja se płynę.
Więc oczywiście, tylko czekaj, przełączymy widok. A gdzie my mamy hełm?
No na gór, na naszej głowie.
Ale mamy złoty, tak?
Tak.
Dobra widzowie, płyniemy szukać miejsca w okolicach jakiejś wioski, żeby zgodnie z waszymi tutaj sugestiami wybudować sobie domek i farm.
Tato! Ty nie.
Bierzemy dynię? Uhu!
Ja będę je brał.
No to no. To naciskaj. Czekaj, przełączymy widok może, o. Żeby było widać, co my w ogóle tutaj uderzamy, o.
A już nie ma dyń.
Są, tylko musimy je pozbierać jeszcze.
Może już
O, tam magma jest. Czy tam jest jakiś portal?
chodzimy do tego portalu.
Idziemy zobaczyć.
Dlaczego nie możemy wejść?
Patrz, jak może się okaże, że my przez przypadek znaleźliśmy portal. Chodź, zobaczymy.
A nasza łódź?
Patrz, przypadkiem znaleźliśmy portal, stary. Ale numer. My to mamy farta, co? Wow! Krzesiwo.
Bierzemy się.
Obsydian. Ognista kula. Lekka wagowa płytka naciskowa. Złote buty. Zegar.
Tatuś, bierzemy się siwo.
Zabieramy krzesiwo. Co tutaj wywalimy?
Dobra, mamy zabraną, idziemy.
Smaragdy wyrzuciłeś.
Gdzie?
No, mam.
Mamy. Nie wyrzuciłem, no skacz. Dobra, tu zaczyna się robić normalnie. A czemu muzyczki nie ma? Wow. Dobra, przyspieszamy. Turbo burbo. Uhu! Dobra, tu już jest zielono.
Du, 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 du.
Tu, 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 ale Filipku, nie skacz.
Dlaczego?
Bo jak skaczesz mi po rączce... O, arbuzy są. Miam, miam.
Ja je biorę.
No to wiesz, naciskaj. Ło, ty to bierzesz, widzę wszystko. Dobra, już nie mamy, Filipku, gdzie ich zjeść. Tu jest świnka. Chrum, chrum.
Tu, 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 tu.
Są owieczki. Filipku.
To jest. Tu, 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 tu.
Tu są jakieś góry, proszę państwa. No dobra. Wow, wow.
Tu, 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 tu.
Są kurczaki. Tam znowu jest dżungla. To tu nie idziemy w tą stronę, nie chcemy iść do dżungli.
Dlaczego?
No jak tam będziemy, tam jest ciemno, gęsto i nic nie widać i same potwory.
Tu, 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 tu.
Filipku, nie skacz, proszę cię.
Ja nie skaczę.
A kto skacze? Ja skaczę? W grze masz skakać, a nie w rzeczywistości. Skacz, skacz. Czemu nie skaczesz? Okej.
Tu, tu, tu.
Filip.
Co? O, fosfat taki malutki. Nuba. Taki. Co to było? Było.
Dobra, gdzie jest nasza łódka?
A to będziemy łódką płynąć.
A czemu nie?
Chcę się pochlapać.
No to się chlap.
Byłem...
To te nasze odcinki z tego twojego chlapania w wodzie, to naszych widzów to już tak trochę marnie interesują, więc może zróbmy coś. Pojedźmy gdzieś coś zbudować. Jakiś dom, załóżmy jakąś osadę, Filipku.
No.
Posadźmy marchewki. A nie my tylko... O, jeszcze się robi noc.
Dobra, to ja płynę.
No to płyniemy. Naciskaj. I płyń ładnie. Dobra. To już chyba kojarzymy to miejsce na mapie.
Może, może my wrócimy do naszego domku.
Tego starego?
Tak.
Nie, zbudujemy sobie nowy.
No czego?
Dobra, a tu się już ściemnia, więc wyskakujemy tu na brzeg. Stawiamy naszą łódkę i idziemy spać.
Okej, gdzie my dotarliśmy?
Gdzieś na mapie. Dobranoc, widzowie, idziemy spać.
Okej.
Dobra, obudziliśmy się. Zabieramy nasze łóżko. Wsiadamy do łódki i płyniemy dalej.
Ja będę płynął.
To płyń. Opowiedz coś widzom ciekawego. Czy dostałeś może jakieś nowe ciuchy z Minecrafta?
No tak, dostałem dwa koszulki. Jedna z creeperem i T N T, a druga nie wiem z czym.
To ty już jesteś takim prawdziwym Minecrafto- Minecraftowcem?
Tak, bo mam też bruzy dwie.
Wow. Czekaj, to mi znowu wygląda na jakąś dżunglę tam.
Wiecie widzowie, że jutro...
A co jest tutaj?
Wiecie widzowie, że ja jutro wracam do Testora z powrotem.
Zatrzymaj się, Filipku, tutaj.
Hmm.
Czy tu będą jakieś ukryte skarby? Jakieś takie dziwne to, nie?
O, magma.
Czekaj.
Nie, to, to jest zombiak jakiś.
Gdzie?
O nie, ja się go boję. Dlaczego on jest pod wodą?
Padł.
A, a, a...
Ale on tu chyba czegoś pilnował, co?
Tak.
Czy nie?
To jest czegoś pilnował. No jest.
Ale tu nic nie ma.
Co z niego wypadło?
Pusto tu. Filipku, nie...
No co? Co?
No pusto. Tu jest jakaś magma tylko. Czy tu coś jest ukryte gdzieś?
Dobra, wsiadamy do naszej łódki, płyniemy. No, Filipku, no co ty? Gdzie jest nasza łódka teraz?
O, o. Nasza łódka zaginęła. O, wypadła tu.
Czyli wyskakujemy z naszej łódki, przełączamy tryb na szybko na ten. Cyk. Bierzemy nasz mieczyk, zabieramy naszą łódkę. Mamy naszą łódkę i idziemy. Skacz, Filipku.
Okej, to skaczę.
No, mamy tu jakieś równiny. Co tam jest? W sumie to był, tu mógł, co, czy tu jest jakaś jaskinia ukryta?
Ciki kraj.
Wow.
Mu.
W sumie to byśmy mogli wybudować nasz domek, co myślisz?
Nie, to niedobry pomysł.
To niedobry.
Nie.
Zobacz, mamy tu zwierzątka. Mamy tu kwiatki. Ech, może to jest dobry pomysł.
Dobra, to dobra. Zgadzam się na to.
A z czego budujemy nasz domek?
Tato, a ty, a, a skoczymy do wody?
Co, świnko? Co byś chciała, świnko?
Mogę się zasłonić tarczą.
A, tym się zasłania. No, tak.
Którym?
No tym tutaj drugim klawiszem, o tym o. Tu, ten. No.
Będziemy się zasłaniać ze zombiakami.
Czekaj, bo myśmy przyszli stamtąd, tak?
Tak.
To idziemy tam zobaczyć.
Ciki kraj.
Uwaga, skaczemy do wody. Uhu!
Legacja?
Czekaj, musimy wziąć nasz kilo, bo dom będziemy budowali z czego? Z kamienia, nie?
Nie, z drewna.
Jak z drewna? Nie, z kamienia zbudujemy.
Zbudujmy z dirta. Dirta bierzemy.
Już nie, nie możemy nic więcej wziąć, bo mamy wszystko na maksa. Więc zbudowanie domku to jest dobry pomysł.
Elegancja Francja.
Mm.
Uuu.
Filip, pływak.
Filip pływak.
Filip, ale my skaczemy, musisz patrzeć. Uczymy się, już się uczy, nauczyliśmy trochę rzeczy, ale musimy być coraz lepsi, a nie coraz...
Ja, ja się uczę, ja się już nauczyłem skakać.
Bardzo ładnie.
Zasłaniać tarczą i pływać i, i chodzić.
Poczekaj, musimy coś zjeść.
Wszystkiego się nauczyłem w Minecrafcie. A ty?
Ja się cały czas uczę.
A ja już się nauczyłem. Pierwszy. Jako pierwszy się nauczyłem grać. Juhu! Skaczę se. O, o.
No właśnie się nauczyliśmy, że się nie spada do jaskini, a żeśmy znowu spadli.
<laughs> No.
Żeśmy się za wiele nie nauczyli jednak.
Jednak mi się nie ła, nie ła. Trochę się nauczyłem w tym Minecraft.
Troszeczkę.
Tak trochę nawet wpadłem do jaskini.
To jest jakaś mała wyspa, Filip.
No nie, nawalać.
Mieczyk zaraz nam padnie.
I co wtedy?
Nie wiem. Ciężko, ciężko powiedzieć, gdzie my teraz jesteśmy, powiem ci szczerze. Ja nawet nie wiem, gdzie my się tu gdzieś zgubiliśmy. Trzymaj się na chwilkę.
Dlaczego?
Bo coś chcę sprawdzić. My jesteśmy gdzie? Minus sześćset pięćdziesiąt pięć na dwieście... A tam byliśmy na dwieście trzydzieści osiem. Dobra, do wody. Płyniemy.
Fajnie się klapiemy. Kuju, kuju. Pycha, pycha. Okej, wyskoczyłem z wody i teraz idziemy spać.
No zaraz trzeba będzie pójść spać. Tu masz rację.
Idę i mogę iść? O nie, trzeba skakać.
Zaraz trzeba łóżeczko rozstawić. Dobra, tu gdzieś rozstawimy nasze łóżeczko. To trzymaj się, Filip.
Okej, dlaczego?
No dlatego, że już się ściemnia.
Okej, to pora chyba iść spać, tato.
Też tak myślę. Dobra widzowie, dobranoc, do następnego odcinka. Pa!
Ja.